Siema, ja jestem oczywiście Maksa, to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maksa. Dzisiaj oczywiście bez zbędnego przedłużania możemy rozpoczynać kolejny odcinek. Co dzisiaj przed nami? Motoryzacja w najlepszym wydaniu, czyli targi Poznań Motorshow dwa tysiące dwadzieścia trzy oraz Volkswagen I D dla wszystkich. Dosłownie. Lecimy z odcinkiem. Jako że nagrywam to dla Was świeżo, yy, świeżo w sensie rzeczywiście w tym tygodniu, w którym to wychodzi, yy, postanowiłem, że w kolejny raz pokażę Wam i przedstawię Wam trochę bliżej targi Poznań Motorshow dwa tysiące dwadzieścia trzy, na których to zresztą byłem i w zeszłym roku, z którego była, z czego była relacja na kanale. Yy, będzie link w opisie, bo pewnie będę i tutaj, i w piątek się do tego odnosić, bo właśnie w piątek na te targi się będę wybierał i postaram się i dołożę wszelkich starań, byście jeszcze w piątek ten materiał zobaczyli. Więc jeżeli ktoś z Was waha się, czy będzie taka sama kicha jak w zeszłym roku i czy w ogóle pójść, yy, i dać te czterdzieści złotych za bilet, bo tyle niestety on kosztuje w tym roku bardzo dużo, yy, to właśnie dam Wam znać jeszcze w piątek, a Wy będziecie mogli stwierdzić, czy w sobotę, czy w niedzielę będziecie chcieli wybrać się na te targi. Myślę, że to całkiem uczciwy, yy, uczciwy układ, powiedzmy, uczciwy deal. Yy, na te, na tych targach byłem, tak jak mówię, w zeszłym roku, yy, gdzie no byłem mocno rozczarowany, a mogłem być rozczarowany, bo chodzę na te targi od jedenastu lat, tylko że niestety w trakcie tych jedenastu lat były dwie przerwy, dwa lata, w których targów nie było, więc jeżeli dobrze liczę, to w tym roku pójdę dziewiąty raz na targi właśnie Poznań Motorshow, mimo że jak nie wszyscy wiedzą, mam w tym roku ledwo osiemnaście lat jeszcze nieskończone. Myślę, że fajny odbiór tych targów moich i moja ocena będzie dość kluczowa, bo no rzeczywiście byłem co roku i i jestem w stanie to po prostu porównywać pomiędzy sobą. W zeszłym roku była kicha, były z tego co pamiętam tylko chyba dwie hale pokazane w ogóle, gdzie nie było większości marek, które ja chciałbym zobaczyć, czyli między innymi mojego znienawidzonego Volkswagena, chociaż mimo że teraz mam kontakt dość spory z tymi autami, bo są dwa rodzinie aktualnie, to właśnie wtedy może jeszcze tak nie było i może chciałbym je właśnie zobaczyć, a jednak zawsze byłem przyzwyczajony do tego, że Volkswagen miał swoją jedną wielką, pełną halę aut. Więc to po prostu pewnie taki kontrast, który wziął, moja recenzja kiepska, która właśnie wzięła się z tego kontrastu pomiędzy latami, a pewnie w zeszłym roku albo nie było funduszy, albo nie zos-, nie dostali tyle hal, ile by chcieli dostać i wszystkiego tam po prostu nie upchnęli. Nie wiem, nie będę ich tłumaczył, ponieważ po prostu uważam, że, że dało się to zrobić lepiej. Wracając, zobaczmy, co w tym roku będziemy w stanie tam zobaczyć. W tym roku y, te targi będą obejmowały aż dziewięć pawilonów tak zwanych, ja na to będę mówił hale, natomiast y, na targach jest to oznaczane jako dziewięć y, pawilonów, y, z których, na których znajdziemy sto różnych marek wystawców, sto marek tak naprawdę, jeżeli mówilibyśmy o samochodach, wiadomo, że jest to potężna ilość. Na pewno tyle marek istnieje na świecie, aczkolwiek wiadomo, że są to marki nie tylko typowo, jeżeli chodzi o producentów samochodów, no ale także będą różne strefy. Jakie? Mianowicie będą te różne strefy i to właśnie z nich będą, będzie dotyczyć ta wystawa, wystawa ponad stu marek, którą się tutaj szczycą. Także sześć stref tematycznych: samochodowa, motocyklowa, supercars, e-mobility, karawaningowa oraz detailingowa. Szczerze, jedną z stref, na której nie będę zbyt <laughs> zapalonym i kamerzystą, obserwatorem, recenzentem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, można być ogólnie dziennikarzem, no to na pewno będzie motocyklowa, to totalnie nie moja bajka i, i no raczej na pewno nie. Samochodowa jak najbardziej, supercars, ja tam jestem średnio do tych aut nastawiony, dla mnie są po prostu <laughs> niepraktyczne i to, to na pewno nie moja bajka. E-mobility z racji, że się rozwija i po prostu trzeba sprawdzić, co tam się dzieje, jak najbardziej. No i karawaningowa i detailingowa typowo for fun. Znaczy detailingowa z racji Garbusa to może i bardziej rzeczywiście niż na przykład rok temu bym był do tego zapalony, aczkolwiek jednak myślę, że to spoko. Jeżeli chodzi o premiery, to mało kto w ogóle chwali się, co będzie chciał pokazać na tych targach. W zeszłym roku pamiętam jedynie chyba, że pierwszy raz widziałem na żywo D S cztery nowego. Tak na, do tego widziałem pierwszy raz taką markę, nie wiem jak ona się nazywała, ale to był pierwszy raz chyba jakiś elektry-, jakiegoś elektryka pierwszy raz rzeczywiście widziałem. I także pierwszy raz widziałem wtedy nowe Renault Megane E-Tech. Także to były te trzy auta, które zapadły mi w pamięć z zeszłego roku. W żadnym z nich nie siedziałem, bo wtedy było to niestety dość głupio ograniczone. Najpierw trzeba było przejść do strefy wykreślone, wydzielonej jakiejś, która obejmowała tylko kilkanaście osób, które mogły tam wejść. No i w ten sposób tak naprawdę tworzyły się do tego tylko kolejki. No to ze względu jeszcze na wtedy pozostawającą pandemię. W tym roku najbardziej moim zdaniem szczyci się Mazda w social mediach, co będzie prezentować w tym roku. Będzie to między innymi Mazda M X trzydzieści R E V. Co znaczy to oznaczenie? Dokładnie jeszcze nie wiem, na pewno się dowiem, ale co dokładnie? Czyli że będzie to M X trzydzieści hybrydowa, dlatego że będzie miała silnik spalinowy Wankla, który będzie służył jako generator do silników elektrycznych. Znany patent z Qashqai'a i z X-Traila i Power. Do tego C X pięć, C X sześćdziesiąt w dieslu, to tego też jestem ciekaw, chociaż tam pewnie nie ujrzymy i nie usłyszymy tego pięknego dźwięku. Także częścią z nich będzie wystawa, y, światowego giganta, czyli S A I C, y, marka, o której też wspominałem, y, koncern, o którym wspominałem, produkuje on, y, markę Maxus. Tam będą jego, y, modele, między innymi Euniq sześć pięć, a także eDeliver trzy oraz eDeliver dziewięć. O tym wspominałem na pewno na kanale. Do tego grupa Karlik, znana z Poznania. Y, do tego, mm, tam oni zaoferują między innymi nowego, y, Renault Australa, którym jestem zachwycony i po prostu moim zdaniem auto jest piękne, więc na pewno chętnie je zobaczę. Do tego obfita W porównaniu do zeszłego roku grupa Volkswagena, której w zeszłym roku w ogóle nie było. Między innymi tam zobaczymy Skodę Enyaq, Cupra Formentor, Cupra Born, Arteona R, czyli samochód, który kocham, ale jest przepotężnie drogi, o tym pewnie będę mówić na targach. Volkswagen I D pięć R osiem, e-tron G T, Q osiem, e-tron, Shooting Brake i R S siedem. Sporo, sporo, sporo. To tylko obiecywanie, yy, gadanie o gołych przykładach. Zobaczymy w piątek, co się wydarzy. Czekajcie na materiał w piątek. Pewnie będę coś donosić z Instagrama, yy, na który serdecznie zapraszam. W początku powiedziałem, że poruszymy <laughs> Volkswagena dla ludu dosłownie, I D Volkswagena dla ludu dosłownie. Dlaczego? Jego nazwa, znaczy tak naprawdę jest to koncept, ale bardzo fajny koncept, yy, który moim zdaniem ma wielkie szanse, żeby może nie tyle coś pojawić, bo Volkswagen chyba nie byłby aż tak skory do tak, yy, dziwnego projektu, aczkolwiek gdyby to wyszło, byłoby to moim zdaniem super hitem. Dlaczego Volkswagen I D dwa All, tak nazywa się ten model, I D dwa All, yy, czyli po prostu Volkswagen dwa All, tak? Rozumiecie te przenośnie? Ta nazwa po-, oczywiście po angielsku brzmi dobrze, bo po polsku Volkswagen dwa, dwa wszyscy to tak nie ten tego. Ale właśnie to all, y, czyli do wszystkich, naprawdę wydaje mi się być sensownym projektem. Zresztą zobaczcie, jak wygląda ten samochód. Od samego patrzenia na niego naprawdę cieszy się, y, buzia i wydaje mi się, że to sensowny projekt. Volkswagen I D dwa All mieści się, jeżeli chodzi o rozmiary, y, w segmencie pomiędzy Polo a Golfem, a mimo to ma o, go, od Golfa o sto dziesięć litrów większy bagażnik. To oczywiście przez platformę, która jest dla elektryków, w bagażniku, y, i pod bagażnikiem nie znajduje się nic, bo bateria na pewno znajduje się pod samochodem, więc bagażnika nie ogranicza zupełnie nic. Może i w Polsce zbyt wiele elektrycznych Volkswagenów, mówię o I D trzy, cztery i pięć, się nie widuje, ale w Niemczech jest to naprawdę bardzo popularny, y, środek transportu, przede wszystkim w Berlinie, gdzie właśnie I D trójki są autami do carsharingu i bardzo łatwo jest je zauważyć na ulicy. E, jeździ ich sporo, są one w strasznym kolorze i w ogóle strasznym, strasznym konfigu, bo na stalówach i bardzo często na stalówach i w szarym takim szaro-czarnym metaliku, znaczy właśnie nie metaliku, tylko to w ogóle nie jest błyszczący kolor, zwłaszcza wszystkie one jeżdżą uwalone po prostu, może to dlatego też, że byłem w zimie, <laughs> to pomijam, e, ale aczkolwiek rzeczywiście jeździ, ta, jeździ ich tam bardzo dużo. Podejrzewam, że I D dwa All będzie jeszcze więcej, bo są, są po prostu mniejszy samochód, bardziej miejski, typowo elektryczny właśnie, yy, i także o bardzo fajnym designie. Bo tak jak moim zdaniem, yy, I D trzy przypominało swoją bryłą, mm, bardzo mocno B M W i trzy, <laughs> bo jeszcze zbieżność w ogóle, yy, zbieżność trójek w nazwach modelu, to właśnie I D dwa All nie przypomina mi nic. I to dobrze, bo nie przypomina mi też Volkswagena. To oczywiście mówię yy, pół żartem, pół serio, ale rzeczywiście, yy, rzeczywiście wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jest on pięciodrzwiowy, w pełni funkcjonalny, z dużym bagażnikiem. Yy, trochę karykaturalnie wygląda na tych dużych kołach, chociaż to podejrzewam, że się zmieni w finalnej produkcji. Volkswagen trzyma kciuki za ten model tak bardzo, że mówi o nim jak o kolejnej legendzie. Yy, podaję za przykład na przykład właśnie Garbusa czy yy, Ogórka, czyli Volkswagena Garbusa, yy, Volkswagena <laughs> Beetla yy, i Transportera T jeden. Także widać, że oni też wiedzą, że to sensowny pomysł. Byleby to wyszło na świat, ujrzało światło dzienne jako rzeczywiście auto w pełni produkowalne, że tak to ujmę. <laughs> W środku moim zdaniem jest jedna wielka mieszanka tego auta. Widzę elementy z różnych Volkswagenów, ale nie tylko takie, nie tylko właśnie, nie tylko z Volkswagena, o. Bo przede wszystkim tak patrzę pod kątem na to wnętrze i widzę tam trochę Smarta hashtag jeden, ten nowy model. Smart hashtag jeden właśnie ma podobną bryłę, ten tablet, który nie jest aż tak mocno wysunięty, ale jest na szczycie deski właśnie, on nie jest wtopiony w ogóle w deskę. I przed ekranem, przed kierowcą ten mniejszy wyświetlacz. W I D dwa jednak widzę taką półkę, taki parapet pod szybą, co nie za bardzo mi się podoba i ja na przykład bałbym się o to, że będzie mi to ograniczać przestrzeń, tak jak ma to miejsce na przykład w Suzuki Swifcie trzeciej generacji, o którym też będzie za niedługo pewnie film. To tam właśnie zauważycie, że bardzo mnie to irytuje, bo jestem po prostu niski i mnie to przeszkadza mi to w widoczności. Zdecydowanie czuję się bardzo osaczony tym wnętrzem, a to nie jest prawne, nie jest to dobre odczucie. Dwa ekrany, dwanaście i trzy dziesiąte cala to ten główny ekran. Miejmy nadzieję też, że ten ekran przed kierowcą ma jakiekolwiek funkcję konfiguracji tego wyświetlacza, bo jest to duża bolączka właśnie Volkswagenów elektrycznych I D trzy, cztery, pięć i także Skody Enyaq I V. Rzeczywiście ludzie się na to skarżą. Kierownica fajna, trochę za duża, znowu tu widzę Smart hashtag jeden z tym wybitym dużym logo Volkswagena i wielofunkcją. Na pedałach także zwracam uwagę na to, że pojawiają się przyciski play i pauza, czyli te zaczerpnięte z I D trzy. Rzeczywiście Volkswagen chwali się tym, że samochód jest wypchany nową technologią, ale to raczej nikogo nie dziwi, elektryki teraz się tak buduje. Napęd zamontowano na przedniej osi, pierwszy napęd w ogóle w Volkswagenie elektryczny, który ma właśnie napęd na przednią oś, a nie na tył, o mocy dwustu dwudziestu sześciu koni, zero sto w mniej niż siedem sekund i także od dziesięciu do osiemdziesięciu procent na szybkich ładowarkach możemy naładować auto w dwadzieścia minut. I D dwa All będzie kosztować poniżej dwudziestu pięciu tysięcy euro, więc w Polsce pewnie będzie kosztować około stu, stu dwudziestu, stu trzydziestu tysięcy.
więc to całkiem niezły wynik. Zadebiutuje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jako jeden z dziesięciu nowych modeli elektrycznych Volkswagena, które wprowa-, planują wprowadzić na rynek w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, więc to jeszcze niestety wróżenie z fusów, a szkoda, bo teraz ten samochód zawładnąłby rynkiem, a nie za te trzy lata, bo to jeszcze trochę długo. Okej, teraz przechodzimy oczywiście do tych cotygodniowych memów. Post nawet nie z grupy Złomnika, a Złomnika, yy, który wstawił to na swojego Facebooka. Yy, wiosna tuż tuż i <laughs> widzimy za, za murkiem dacie spring. Gdyby ktoś nie wiedział, spring z angielskiego to wiosna. <laughs> Wymieniać tarcze czy poczekać, aż klocki się skończą. <laughs> Zajebisty. Akurat z tego mogę się śmiać. Tarcze, klocki z przodu i z tyłu mam zupełnie nowe i grube. Stare Volvo się zepsuło, można zapisywać w kalendarzu. <laughs> No, wiecie, tak naprawdę mogło tam stać także bez powodu. Albo druga sprawa, przed nim stoi Kangoo. Może to właśnie był Rescue Team tego Kangoo. To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Ja Wam oczywiście dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się oczywiście w środę o dwudziestej na kolejnym odcinku z serii Tygodnia na Maksa, a także oczywiście już w piątek na relacji z targów Poznań Motorshow dwa tysiące dwadzieścia trzy. Motoryzacja w najlepszym wydaniu. Dzięki, na razie, cześć i czołem.